Cześć.
Cześć.
Cześć, cześć.
Dobra, powiedzcie krótko, co robicie. Jaki macie pomysł i co chcecie zrobić?
No cóż, no naszym pomysłem jest e, stworzenie urządzenia dla niewidomych do wykrywania przejść dla pieszych, ponieważ e, to sprawia im no, bardzo dużo problemu, żeby, e, z tego co wiemy przynajmniej, żeby znaleźć rzeczywiście przejście dla pieszych, bo jeżeli już oczywiście są na przejściu dla pieszych, no to są udogodnienia, żeby mogli bezpiecznie przejść, ale żeby znaleźć w najbliższej okolicy przejście, no to jest to, jest to dosyć trudne, więc
Z własnego doświadczenia wiemy, że przejścia, które jeszcze są opatrzone sygnalizacją świetlną, nie są takim dużym problemem dla nich, natomiast zwykłe przejścia, które nam wydają się łatwe do znalezienia, dla nich niestety nie są. No i chcielibyśmy im pomóc, żeby to niebezpieczeństwo ich tak nie dotykało na ulicy.
Okej. Yy, I chcecie to zrobić w formie nakładki na laskę, tak?
tak jest.
Yy,
Prawdopodobnie tak.
E, tak jest, prawdopodobnie.
Okej.
Szukaliśmy czegoś, co będzie uniwersalne i będzie mogło być nałożone na laskę, ale także na okulary, więc jeśli chodzi o design i sam wygląd, jeszcze musimy nad tym popracować.
Mhm.
Na razie koncept.
Okej, z punktu widzenia software'owego, yy, jak chcecie to, w czym to chcecie w ogóle oprogramować? Yy, i...
Najlepszy byłby z racji tego, no, żeby wykrywać e, e, w jakiś sposób otoczenie, ponieważ do tego się to sprowadza, no to będziemy korzystać zapewne z TensorFlow, no bo, no bo tam dużo jest tak właściwie i modeli już gotowych, <laughs> co nam ułatwia pracę oczywiście, e, jak i no ma bardzo duże wsparcie też dla, dla, dla wielu platform, więc gdybyśmy chcieli po prostu to już zaimplementować na przykład w jakimś elektronice, czy to Raspberry Pi, czy, czy, czy nawet po prostu na razie jako prototyp, no to mamy możliwość tego zrobienia dosyć szybko i, i, i sprawnie.
Mhm.
E, więc pewnie tak, ale co do też szczegółów, to też dalej jeszcze zaczynamy dopiero i, i, i staramy się znaleźć.
W fazie tworzenia, ale idziemy do przodu.
Tak jest.
Super. Dobra, jak czegoś będziecie potrzebować, łapcie mnie tutaj na Discordzie, będziemy działać.
Jasne. Dzięki.
Super, dzięki bardzo.
Dzięki.
Dzięki.